Teresa Kowalczyk w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat miała zostać wysłana do domu opieki przez swoje trzy dzieci. Mamo, jesteś już stara, nie możesz o siebie zadbać, mówił syn Marek. Przeszkadzasz w naszym życiu, dodawała córka Kasia. Dom opieki to dla ciebie najlepsze, przytakiwał młodszy syn Piotr. Dzieci nie wiedziały, że Teresa w ciągu ostatnich dwudziestu pięciu lat przekształciła małą firmę nieruchomościową pozostawioną przez męża w imperium warte piętnaście milionów złotych. Posiadała czterdzieści siedem mieszkań, dwanaście lokali użytkowych i trzy duże działki. Dziś wieczorem zamiast jechać do domu opieki, miała zadać dzieciom największy szok ich życia. Podczas gdy wy próbowaliście mnie porzucić, ja budowałam waszą przyszłość. Ale teraz nie ma spadku. Ale ta historia zaczęła się od tego, dlaczego Teresa ukrywała tak wielki sekret i jak jej dzieci stały się tak niewdzięczne. Teresa Kowalczyk urodziła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Dorastała w trudnych latach powojennych. Była bardzo pracowita i zdeterminowana. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku wyszła za mąż za Jana Kowalczyka. Jan prowadził małe biuro nieruchomości. Nie było duże, ale wystarczało na życie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku urodził się ich pierwszy syn Marek. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku córka Kasia. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku młodszy syn Piotr. Teresa starała się być doskonałą matką. Chciała dać dzieciom wszystko, co najlepsze. Biznes Jana powoli się rozwijał. W latach osiemdziesiątych w Polsce zaczęły się zmiany gospodarcze. Sektor nieruchomości zaczął się rozwijać. Teresa też pomagała Janowi. Dokumenty, relacje z klientami, księgowość. Była zaangażowana we wszystko. Gdy dzieci dorastały, Teresa starała się dać im najlepszą edukację. Korepetycje, dobre szkoły, wszelkie możliwości. W latach dziewięćdziesiątych biznes szedł znacznie lepiej. Jan i Teresa żyli dobrym życiem. Ale w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku przyszedł wielki szok. Jan dostał zawału serca i zmarł. Teresa owdowiała w wieku pięćdziesiąt trzy lata. Kiedy Jan zmarł, biuro nieruchomości było małe, ale stabilne. Miesięczny dochód wynosił średnio osiem tysięcy do dziesięciu tysięcy złotych. Teresa musiała podjąć wielką decyzję. Czy sprzedać biznes i przejść na emeryturę, czy kontynuować? Dzieci były w wieku uniwersyteckim. Marek studiował prawo, Kasia medycynę, Piotr inżynierię. Potrzebne były pieniądze. Teresa odważnie zdecydowała się kontynuować biznes. Pierwsze lata były trudne. Musiała nauczyć się sektora nieruchomości, martwiła się, czy klienci Jana zaufają kobiecie szefowej, ale Teresa była zdeterminowana i inteligentna.
Nawiązała dobre relacje z klientami. Udowodniła, że jest uczciwa i godna zaufania. W dwutysięcznym roku nadarzył się wielki okazja. W Warszawie sprzedawano starą fabrykę. Była bardzo tania, bo nikt jej nie chciał. Teresa podjęła ryzyko. Zainwestowała wszystkie oszczędności i kupiła fabrykę. Przekształciła teren fabryki w luksusowy projekt mieszkaniowy. Ten ruch okazał się bardzo dochodowy. W dwa tysiące drugim roku Teresa osiągnęła swój pierwszy wielki zysk. pięćset tysięcy złotych czystego zysku. Te pieniądze natychmiast skierowała na nowe inwestycje. Kupiła drugą, trzecią, czwartą nieruchomość. Z każdym zakupem stawała się bardziej doświadczona. Potrafiła przewidzieć, które dzielnice zyskają na wartości. Dzieci ukończyły uniwersytet. Wszyscy znaleźli dobre prace. Teresa była bardzo dumna. Ale dzieci skupiły się teraz na własnym życiu. Nie odwiedzały matki tak często jak wcześniej. Mamo, jesteśmy bardzo zajęci, mówił Marek. Próbuję założyć kancelarię prawną. Mamo, jestem bardzo zajęta w szpitalu, mówiła Kasia. Mam szkolenie specjalistyczne. Mamo, mam nowy projekt, mówił Piotr. Muszę dużo pracować. Teresa przyjmowała to ze zrozumieniem. Chciała, żeby dzieci odniosły sukces. Tymczasem biznes nieruchomościowy nadal się rozwijał. W dwa tysiące piątym roku Teresa założyła swoją firmę. Kowalczyk Real Estate. Już nie tylko sprzedawała nieruchomości, otrzymywała też dochody z wynajmu. W dwa tysiące siódmym roku miała dziesięć mieszkań. Wszystkie były wynajęte. Miesięczny dochód wzrósł do piętnastu tysięcy złotych. Te pieniądze ponownie skierowała na inwestycje. Więcej mieszkań, więcej lokali użytkowych. Dzieci czasami się zastanawiały: mamo, jak sobie radzisz? Mam oszczędności po Janie, mówiła Teresa. Radzę sobie. Nie mówiła prawdy, bo nie chciała, żeby dzieci polegały na jej pieniądzach. W dwa tysiące dziesiątym roku Marek się ożenił. Jego żona Agnieszka była młoda i piękna, ale trochę zarozumiała. Teściowa żyje bardzo skromnie, mówiła Agnieszka. Powinna żyć trochę bardziej luksusowo. Ale Teresa wolała żyć skromnie. Pieniądze wydawała na inwestycje. W dwa tysiące dwunastym roku Kasia też się poślubiła. Jej mąż Tomasz był bankierem. Oni też krytykowali styl życia Teresy. Mamo, dlaczego jesteś taka oszczędna? Mówiła Kasia. Kup sobie ładne rzeczy. Teresa uśmiechała się i mówiła, to mi wystarczy.
W dwa tysiące piętnastym roku Piotr też się ożenił. Jego żona Magdalena była specjalistką od marketingu. Ona też uważała Teresę za staroświecką. Gdy wszystkie dzieci się pożeniły, zaczęły poświęcać Teresie mniej czasu. Mamo, teraz mamy własne rodziny, mówił Marek. Będziemy cię rzadziej odwiedzać. Teresa była smutna, ale nic nie mówiła. Tymczasem biznes nadal się rozwijał. W dwa tysiące osiemnastym roku miała dwadzieścia pięć mieszkań. Miesięczny dochód z wynajmu wzrósł do czterdziestu pięciu tysięcy złotych. W tym samym roku podjęła wielki ruch. Kupiła dużą działkę w centralnej lokalizacji. Rozpoczęła projekt luksusowej rezydencji. Ten projekt odniósł wielki sukces. Gdy został ukończony w dwa tysiące dwudziestym roku, majątek Teresy przekroczył dziesięć milionów złotych. Ale rozpoczęła się pandemia COVID dziewiętnaście. Wszyscy zostali w domach. Teresa czuła się bardzo samotna. Dzwoniła do dzieci: jestem bardzo samotna, odwiedźcie mnie. Mamo, jest pandemia, mówił Marek. To ryzykowne. Mamo, jestem bardzo zajęta w szpitalu, mówiła Kasia. Nie mogę przyjść. Mamo, pracuję zdalnie, mówił Piotr. Jestem bardzo zajęty. Teresa była bardzo zraniona, ale nie mówiła nic. Podczas pandemii ceny nieruchomości wzrosły. Portfolio Teresy jeszcze bardziej zyskało na wartości. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jej majątek przekroczył dwanaście milionów złotych. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku osiągnął piętnaście milionów. Teraz miała czterdzieści siedem mieszkań, dwanaście lokali użytkowych i trzy duże działki. Ale dzieci o tym nie wiedziały. Teresa nadal mieszkała w swoim starym domu. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Teresa zaczęła mieć problemy zdrowotne. Miała trudności z chodzeniem. Poszła do lekarza. Wiek się robi, powiedział lekarz. To normalne. Teresa opowiedziała dzieciom. Na początku były zaniepokojone, ale potem zaczęły myśleć inaczej. Mama się starzeje, powiedział Marek żonie Agnieszce. Opiekowanie się nią to nasza odpowiedzialność. Ale my też mamy własne życie, powiedziała Agnieszka. Dzieci, praca. Może byłoby lepiej, gdyby poszła do domu opieki, powiedział Marek zamyślony. Kasia myślała podobnie. Mama nie może już mieszkać sama, powiedziała mężowi Tomaszowi. Nie może z nami mieszkać, bo jesteśmy bardzo zajęci.
Dom opieki to dobra opcja, powiedział Tomasz. Tam będzie miała opiekę. Piotr też rozmawiał z żoną Magdaleną. Co powinniśmy zrobić z mamą? Dom opieki to najlepsze, powiedziała Magdalena. Nasz dom jest za mały. Nie możemy jej wziąć. Dzieci rozmawiały między sobą. Wszystkie doszły do tego samego wniosku. Dom opieki. Ale jak to powiedzieć Teresie? Pewnego dnia wszyscy troje odwiedzili Teresę. Mamo, musimy z tobą porozmawiać, powiedział Marek poważnie. O czym? Zapytała Teresa. O twoim stanie zdrowia, powiedziała Kasia. Nie możesz już mieszkać sama. Mam się dobrze, powiedziała Teresa. Tylko trochę zwolniłam. Mamo, bądź realistyczna, powiedział Piotr. Jesteś stara. Nie możesz o siebie zadbać. Mogę zadbać, powiedziała Teresa zdecydowanie. Nie, nie możesz, powiedział Marek ostro. Możesz upaść w domu, możesz mieć wypadek. My też mamy własne życie, napowiedziała Kasia. Nie mamy czasu, żeby się tobą ciągle opiekować. Nie proszę o ciągłą opiekę, powiedziała Teresa. Ale mamy trudności, powiedział Piotr. Przeszkadzasz w naszym życiu. Te słowa bardzo zraniły Teresę. Przeszkadzam? Tak, powiedział Marek wprost. Ciągle dzwonisz. Mówisz, przyjdźcie, spędźcie ze mną czas. To wywiera dużą presję, powiedziała Kasia. My też mamy obowiązki. Więc co zrobimy? Zapytała Teresa złamanym głosem. Dom opieki, powiedział Piotr zdecydowanie. To dla ciebie najlepsze. Teresa była zszokowana. Dom opieki? Tak, powiedział Marek. Tam będziesz miała profesjonalną opiekę. Będziesz miała przyjaciół. Chcę mieszkać we własnym domu, powiedziała Teresa. To niemożliwe, powiedziała Kasia. Jesteś już stara. Musisz zrozumieć. Mam dopiero siedemdziesiąt osiem lat, powiedziała Teresa. Nie jestem bardzo stara. Siedemdziesiąt osiem lat to bardzo staro, powiedział Piotr. Nasza decyzja o domu opieki jest ostateczna. Teresa spojrzała na swoje dzieci. Zobaczyła, że wszystkie są zdecydowane. Czy w ogóle mnie kochacie? Zapytała Teresa ze łzami. Oczywiście, że kochamy, powiedział Marek. Ale musimy być praktyczni. Nie możesz być naszym ciężarem, powiedziała Kasia. Dom opieki jest lepszy. Podjęliśmy decyzję, powiedział Piotr. Jutro zapiszemy cię do domu opieki. Teresa tej nocy wcale nie spała. Dwadzieścia pięć lat pracowała dla tych dzieci. Pracowała dzień i noc, żeby zapewnić im piękną przyszłość. Teraz chcieli ją wysłać do domu opieki.
Następnego ranka Teresa podjęła wielką decyzję. Nadszedł czas, by ujawnić prawdę. Zadzwoniła do swojego prawnika. Metre Nowak, musisz natychmiast przyjść. Prawnik przyszedł. Teresa wyjaśniła mu sytuację. Moje dzieci chcą mnie wysłać do domu opieki, powiedziała, ale nie znają mojego majątku. Co chcesz zrobić? Zapytał prawnik. Chcę zmienić testament, powiedziała Teresa zdecydowanie. Jak? Jeśli zmuszą mnie do pójścia do domu opieki, zostawię spadek organizacjom charytatywnym. Prawnik był zszokowany. Jesteś pewna? Tak, dwadzieścia pięć lat dla nich pracowałam, ale one mnie nie kochają. Tego samego wieczoru dzieci znowu przyszły. Mamo, rozpoczęliśmy procedury domu opieki, powiedział Marek. W poniedziałek jedziesz. To bardzo ładne miejsce, powiedziała Kasia. Spodoba ci się. Nie masz innego wyboru, powiedział Piotr. Teresa wstała. Dzieci, muszę wam coś powiedzieć. Co? Zapytał Marek. Dwadzieścia pięć lat ukrywałam przed wami pewną rzecz. Co? Zapytała Kasia z ciekawością. Teresa dała znak prawnikowi. On też wszedł do pokoju. Ujawnię wam mój majątek, powiedziała Teresa. Jaki majątek? Zapytał Piotr ze zdumieniem. Prawnik otworzył teczkę. Firma Kowalczyk Real Estate. czterdzieści siedem mieszkań, dwanaście lokali użytkowych, trzy działki. Łączna wartość piętnaście milionów złotych. Wszystkie troje dzieci zamarło. Co, co to znaczy? Zapytał Marek. Od dwudziestu pięciu lat jestem inwestorką nieruchomości, powiedziała Teresa. Rozwinęłam biznes waszego ojca. Kasia nie mogła uwierzyć. piętnaście milionów złotych? Tak. I wszystko gromadziłam dla was. Piotr był zszokowany. Ty, ty jesteś milionerką? Tak, ale wy chcecie mnie wysłać do domu opieki? Marek wpadł w panikę. Mamo, nie wiedzieliśmy. Teraz wiecie, powiedziała Teresa chłodno. To zmienia wszystko, powiedziała Kasia z ekscytacją. Nie, nie zmienia, powiedziała Teresa zdecydowanie. Co znaczy nie zmienia? Zapytał Piotr. Teresa dała znak prawnikowi. On otworzył drugą teczkę. Nowy testament, powiedział prawnik. Jeśli pani Kowalczyk zostanie przymusowo wysłana do domu opieki, cały majątek przejdzie na organizacje charytatywne. Wszystkie troje dzieci wpadło w szok. Mamo, czy to żart? Zapytał Marek. Nie, jestem bardzo poważna. Ale my jesteśmy twoimi dziećmi, powiedziała Kasia. Dzieci, które mnie kochają, nie wysyłają do domu opieki, powiedziała Teresa. My cię kochamy, powiedział Piotr. Nie, nie kochacie. Mówiliście, jesteś stara, no przeszkadzasz, jesteś naszym ciężarem.
Marek próbował przeprosić. Mamo, źle zrozumieliśmy sytuację. Nie, bardzo dobrze zrozumieliście. Nie chcieliście mnie. piętnaście milionów złotych. Jak to zgromadziłaś? Zapytała Kasia ze zdumieniem. Dwadzieścia pięć lat pracowałam dzień i noc. Dla was, żeby zostawić wam piękną przyszłość. Dlaczego nie powiedziałaś? Zapytał Piotr. Bo chciałam, żebyście mnie odwiedzali z miłości, nie dla pieniędzy. Dzieci były zawstydzone. Mamo, popełniliśmy błąd, powiedział Marek. Przepraszamy. Za późno, powiedziała Teresa. Testament został zmieniony. Mamo, proszę, błagała Kasia. Naprawdę cię kochamy. Miłość trzeba okazywać, nie wystarczy tylko mówić. Zrezygnujmy z domu opieki, powiedział Piotr. Za późno. Podjęłam decyzję. Prawnik dodał. Jeśli pani Kowalczyk zmieni zdanie, testament może być ponownie zmieniony. Dzieci nabrały nadziei. Mamo, co chcesz, żebyśmy zrobili? Zapytał Marek. Naprawdę mnie kochajcie. Nie dla pieniędzy. Jak możemy to udowodnić? Zapytała Kasia. Z czasem. Temat domu opieki jest całkowicie zamknięty. Oczywiście, mamo, powiedział Piotr. Mieszkaj z nami. Nie, będę mieszkać we własnym domu, ale wy będziecie przychodzić częściej. Jak często? Zapytał Marek. Przynajmniej dwa razy w tygodniu, tylko w odwiedziny, nie dla pieniędzy. Dzieci się zgodziły. Od tego dnia wszystko się zmieniło. Dzieci zaczęły regularnie odwiedzać Teresę. Już nie mówili jej stara. Mówili mamo z miłością. Radzili się jej w swoich decyzjach. Cenili jej opinię. Teresa była bardzo szczęśliwa. W końcu zdobyła miłość swoich dzieci. Ale jednocześnie było to smutne. Musiała kupić miłość pieniędzmi. Po sześciu miesiącach Teresa ponownie zmieniła testament. Zostawiła spadek dzieciom w równych częściach, ale miała warunek. Teresa Kowalczyk nigdy nie zostanie wysłana do domu opieki. Będzie mieszkać we własnym domu. Dzieci przyjęły ten warunek z zadowoleniem. Rok później zdrowie Teresy się poprawiło. Regularne wizyty uszczęśliwiały ją. Miłość to najlepsze lekarstwo, mówiła swojemu lekarzowi. Dzieci też się zmieniły. Teraz naprawdę troszczyły się o matkę. Mamo, jesteś niesamowita, mówił Marek. Jak zgromadziłaś ten majątek przez dwadzieścia pięć lat w tajemnicy. Determinacja i cierpliwość, mówiła Teresa. I chęć robienia tego dla was. Byliśmy bardzo niewdzięczni, mówiła Kasia. Przepraszamy.
Zapomnijmy o przeszłości, mówiła Teresa. Ważne jest teraz. Teresa zaczęła uczyć dzieci biznesu nieruchomościowego. Ten majątek jest wasz, mówiła. Ale musicie wiedzieć, jak nim zarządzać. Marek pomagał swoją wiedzą prawniczą. Kasia przyczyniała się w sprawach finansowych. Piotr wspierał projekty swoim doświadczeniem inżynierskim. Teresa była bardzo dumna. W końcu stali się prawdziwą rodziną. Dwa lata później Marek też miał dziecko. Teresa została babcią. Babciu, jesteś bardzo bogata, powiedział pięcioletni wnuk. Tak, ale prawdziwe bogactwo to miłość rodziny, powiedziała Teresa. Gdy skończyła osiemdziesiąt lat, Teresa nadal mieszkała we własnym domu. Dzieci regularnie ją odwiedzały. Jej majątek wzrósł do dwudziestu milionów złotych. Ale pieniądze już nie były ważne. Ważna była miłość i szacunek. Szkoda, że nie powiedziałam prawdy od początku, mówiła czasami, ale potem myślała, może tak musiało być. Moje dzieci nauczyły się prawdziwej miłości. Ta historia pokazuje, że nigdy nie należy lekceważyć starszych ludzi. Ich doświadczenie i wiedza są bardzo cenne. A miłość rodziny jest bardziej warta niż pieniądze.